Kurtkę ubrałem i do KFC się wybrałem. No to wielki test wielkiej dolewki zaczynamy. Na pierwszy ogień idzie Pepsi Max i muszę przyznać, że jest ciekawie. Oczywiście, no, smak z dolewki jest mniej intensywny niż z butelki, ale wcale bym nie powiedział, że gorszy, czy że jakoś tak beznadziejnie to smakuje. Jest mniej intensywny, ale dalej to jest smaczne. Teraz czas na 7 Up i oczywiście tego na filmiku nie widać, bo kolor 7 Upa jak i wody jest niemal identyczny, ale tak, tutaj też jest woda. I jestem w lekkim szoku, ale dla mnie 7 Up z butelki, jak i z dolewki smakuje dokładnie tak samo. Nie widzę tutaj różnicy w smaku, no chyba że mam jakieś zaburzone, zniszczone kubki smakowe, ale raczej w pełni działają. Także tak, ten smak jest dla mnie taki sam. Tutaj ciekawe zaskoczenie, jedno wejście od Mirindy nie działa, ale drugie już tak i to jest chyba smak typu albo się kocha, albo nienawidzi. Chyba mało kto w stosunku do Mirindy jest obojętny, ale może się mylę. No i tutaj się zaskoczyłem, bo okazało się, że Mirinda z dolewki smakuje mi bardziej niż ta Mirinda z butelki. Być może wynika to z tego, że dla mnie smak Mirindy ten butelkowy jest troszeczkę za mocny, a tutaj jest taki rozcieńczony, może lekko rozgazowany, ale jakoś no bardziej do mnie Mirinda z dolewki przemawia. Następna jest tradycyjna Pepsi, chyba najpopularniejszy wybór, jeśli chodzi o wielką dolewkę. Tutaj taka sama sytuacja jak na samym początku z Pepsi Max, to jest dosłownie Pepsi, tylko troszeczkę rozcieńczone, ale w żaden sposób nie sprawia, że źle to smakuje. Dla mnie to jest wręcz dobre, no ale ja lubię też takie delikatne smaki. Z moich obserwacji wynika, że ten jasno-zielony Lipton, no wiecie, ten, który teraz nalewam, jest najrzadziej wybierany z wielkiej dolewki. No i czas ponownie puścić płytę, która już była odtwarzana w tym filmiku. Dla mnie smakuje to dokładnie tak samo, czy to dolewka, czy butelka. Oczywiście widziałem, że leje tam się również woda, no ale kurczę, nie potrafię odróżnić tego smaku. No być może jest minimalnie mniej intensywny, jakby rozcieńczony, ale bardzo łudząco do siebie podobny, więc jestem w stanie powiedzieć, że to smakuje tak samo. I ostatni jest Lipton, no wiecie, ten ciemniejszy brązowy, wiem, bardzo fajne nazewnictwo. I tutaj również muszę powtórzyć to, co powiedziałem chwilę temu. Dla mnie on również smakuje niemal identycznie, bądź identycznie jak butelka, więc tutaj różnic między butelką a dolewką żadnych nie widzę. No i szybki test. Leję wodę i do tego daję sobie Pepsi. I teraz jak to smakuje? Bardzo podobnie jak wielka dolewka, tylko wielka dolewka smakuje trochę lepiej, inaczej. Wynika to z tego, że wielka dolewka to nie jest po prostu rozcieńczona butelka, tylko oryginalny koncentrant dostarczany przez te firmy, do którego daje się wodę i gazuje dwutlenkiem węgla. A jeśli chodzi o pieniądze, no to również wielka dolewka o wiele bardziej się opłaca.